Hejo kochani na kanale. Dzisiaj taki wieczór, wieczór ze mną. Jak wam pokażę, bo ostatnim razem, znaczy ostatnim razem, znaczy ostatnim czasem, co wieczór po prostu, nieważne co, to czyszczę sobie konie, całe dokładnie. Także najpierw Molly, potem Iwej i też czyszczę je teraz codziennie, żeby tą sierść zimową z nich wyrzucić, pomóc im troszkę. Chociaż wiadomo, już jest ciepło, po co im to? Ale tak się sypie z Molly, to jest nic. Ona ma krótkie włosy, widzicie? Ale Iwej, jak zobaczycie, to jest dopiero masakra. Jest tak po prostu <clears throat> owłosiona. O. Posuń się. Posuń się. No, dobry koń. O, jeszcze mokra jest, bo była na jeździe przed chwilą. <clears throat> Trochę pochodziła, nie? Dupa, dupa. Teraz już ładną formę robi. Chodzi mi też o budowę, zobaczcie. Już się bardziej robi taka sportowa budowa. No żartuję, Tinger to nie będzie miała nie takiej sportowej budowy, ale chodzi o to, że już nie jest taka gruba po prostu. Bo wcześniej naprawdę była gruba. Teraz też jest gruba, ale z mięśniami. O. No Molly to jest naprawdę wielki koń, wielki kloc taki. Mama kupiła im kantary, ale jeszcze ich nie przywiozła. Zobaczymy, czy w ogóle będą pasować na Molly. Czy coś będzie pasować, bo ona przecież ma X full, a nie wiem, co tam mama kupiła. Jaki rozmiar. Nie, Molly? Gruba. Jeszcze eBay i trzeba będzie dać im kolację. Też zobaczycie. O, grzywa ładnie się rozczesuje tutaj. Dawaj. Dawaj włosy. O. Jak się codziennie psika tą grzywę, w sensie ja tak zazwyczaj co drugi dzień psikam, to się o wiele łatwiej rozczesuje już. Bo na przykład no teraz nie psikam i widzicie, jak łatwo poszło. Gorzej jest z ogonem.
Ale tego to ja się po prostu już boję ruszać. On jest tak po prostu, tak jest go dużo, że aż... Mm. Tylko tak o, z grubszego wyczyszczę. Nie będę go całego dokładnie czyścić, bo planuję na dniach umyć je. Daj nogę. Planuję je umyć porządnie. No, brudnych tych kopyt nie masz, ale już do zrobienia. Ostatnio i tutaj się ułamało kopyto, bo czekaliśmy długo na kowala i troszkę jej się ułamało. Ale już patrzcie jak ładnie, już przy kolejnej wizycie już będzie perfekcyjnie. Coś tutaj masz, to ci powyciągam. A tu z tych boczków. Będę musiała teraz jakoś na dniach napisać, kiedy będzie czas na kopytka. O, przez te szczoty nic nie widać. Dobry koń. Dawaj, girę. Jakoś tak co sobotę też im dokładnie myję te kopyta. Tak wiecie, naprawdę dokładnie, dokładnie. Szamponem i w ogóle. A na końcu im też smaruję. Wczoraj im też smarowałam na zgnite strzałki, tak wiecie, w razie W. Molly to tak nie ten, ale troszkę Iwy ma zgnite. Chociaż o, to jest... Iwy to jest bardziej podatna na to. O wiele częściej ma. Molly to może raz miała u mnie zgnite i to naprawdę było rok temu. I troszkę więcej błota było. No to miało prawo. Jak wychodziły, stały praktycznie ciągle. I od tamtego czasu ani razu już nie miała. Nie? Nie? Gruba? O, widły ci tam wpadły. O! Zobaczcie, nawet słomy nie ma dużo, tylko jedna kostka była, bo i tak nie stoją w tych boksach na noc. Tylko wychodzą na pastwisko, znaczy no to i na razie na padok, a na pastwisko w dzień.
Ona się denerwuje, jak nie ma iwy w boksie, a siana nie ma tam. Będzie stała bez siana i będzie zaraz zła. Idę po marchewkę od razu. Dam jej lizawkę, może będzie chciała. To sobie będzie ciamkać, nie? Czekaj. Masz. Tu marchewkę ci dam. Dla panny też mam. No. Dla panienki mojej, tak. Chodź. Odwróć się. No, żeś namiotła nadepła lekko. Co, już, Molly? Liż tam tą lizawkę. Nikt cię nie obchodzi tutaj. Ona. Jak ma siano, to nic jej nie ten, ale jak nie ma siana, to lubi sobie kopnąć w boks. Domaga się wtedy. O, patrzcie, mówiłam? Patrzcie, widzicie, jaka jest różnica między nią a nią? To jest skandal, masakra. Ja nie wiem, jak może tak zarosnąć. Ona to jest jedynym koniem, który aż tak mocno no zarastał na zimę zawsze, od zawsze. A już tyle koni się tu przewinęło. I ona zawsze. A jest moim pierwszym koniem. Także musicie mi wierzyć na słowo. Tutaj mokra jesteś od grzywy, tak? Od grzywy. Spociłaś się. Ona ma tak tą grzywę grubą, że na dwie strony jej się przerzuca. Ale nie będę jej tam, wiecie, nic przerywać ani nic. Niech ma taką długą. Teraz już jej znowu będę zapuszczać. Chyba że mi się coś odwiedzi w lato, będzie, będzie długo, dużo chodziła w siodle, to i raczej znowu zetnę tak bardziej na krótko. Bo to jest jednak przeszkadzające. Co laska, co laska, taka dupka. Wczoraj jej nie psikałam, to dzisiaj. No, ogon ci też wyczyszczę. No, mam mniej tego ogonu, także to nie jest kata, taka katorga.
Pamiętajcie, że zawsze powinno się chwilę z odżywką poczekać, czyli tak jak ja zrobiłam. Najpierw spsikałam grzywę, spsikałam ogon i w tym czasie ona troszkę wsiąkła. Zobaczcie, jak się od razu rozczesuje. Idealnie. Widzicie? Mogłam zrobić sobie porównanie przed i po, jak się rozczesuje. Przed w ogóle popsikaniem i po. O, widzicie? Jak ładnie, elegancko. Jakby to, to nie jest ta odżywka z tej firmy, co jest na opakowaniu, ale ja ją po prostu przelałam, bo potrzebowałam tam ten duży psik-psik, bo musiałam przelać to do odkażania boksu, żeby, bo tam to jest w płynie odkręcane. Potrzebowałam, żeby psikać. Gdzie jest? O, tu jest kopystka. Dawaj, laska, dawaj, dawaj girę. Dawaj girę. Mm. Widzicie, ona już ma troszkę ciemniejsze kopytko niż ona, a głównie strzałki. <clears throat> Stoisz oparta o słup, ty. No, weź się przesuń. Chociaż tam trochę. Królewno. No, daj. Kto pamięta Iwej z czasów, jak jeszcze nie nagrywałam na YouTubie, <laughs> to wie, że nie podawała kopyt. Jeszcze czasem ma takie odchyły, ale podejrzewam, że ma jakąś traumę z tym związaną. Znaczy tak przy czyszczeniu ogólnie codziennie to nie. Ale przy kowalu to gorzej. Bo już za długo, bo już to, już jej nie, ten nie pasuje. O, daj girę. Przez pierwsze pół roku, jak ją kupiłam, to w ogóle nie, nie chciała podawać. Ciągle na uwiązie. Także progres duży. O. Dziękuję. Teraz takie, zawsze mam takie dziwne uczucie takiej lekkości. Jak najpierw wyczyszczę Moli kopyta, a potem jej, bo Moli kopyta są tak duże i, i tak ciężkie, że tak się jest ciężko je trzymać, trzeba tyle siły włożyć, a ona to zawsze mam takie, a, czy to tak leciutko, nie?
Dobra, do boksu i przygotuję kolację. Tak? Daję, uwaga. O, jedna miarka dla Iwej i dwie dla Molly. Teraz intensywniej pracuję. O, także potrzebuję. I teraz suplementy. O, kolagen dla obu. Takie nawet czubate. No oczywiście dla Molly więcej, bo ona jest big, big, big clutch. Ale masz brudne chrapy od tej lizawki. Zabieram, czekaj, wytrzepię ci, żebyś mi to zjadła, a nie zostawiła. O. Już, spokój. Spokój, spokój, laska. Przyjdzie dla ciebie. O, nawet ci boksu nie do końca zamknęłam, żebyś szybciej dostała. Proszę. Proszę, dzieci moje. Jejku, jejku. Dobra, i teraz będę czekać, aż zjedzą i na padok już na noc. W tym czasie, co one jedzą, ja sobie przygotuję elektrolity, żeby troszkę, wiecie, witamin dostały. O, dwie takie dostaną, nawet, no takie półtora. I do wody im wrzucam. Robię tak raz na dwa trzy tygodnie, e, jak jest ciepło. Jak jest lato, to praktycznie codziennie dostają elektrolity i do jedzenia, i do wody. No bo to wiadomo, lato, elektrolity są potrzebne. A teraz, tak jak już wiecie, już ciepło się zrobiło czy coś, no to zawsze takie witaminy są potrzebne, to dodaję im. <clears throat> Zobaczcie, jak oceniacie płot pomalowany. Wszystko, bo tym się nie chwaliłam. To była dopiero pierwsza warstwa, jeszcze muszę go domalować do końca, bo to wiadomo, gdzieś się tutaj wytarły, gdzieś coś. Już nie było tak ładnie. <clears throat> O, tu jakiś patyk. Ojku. Dobra, to trzeba troszkę wymieszać. O właśnie, bo to się grudki robią od tego akurat. Dobra, i na noc sobie wypiję elektrolity, one przez noc zostawiają jeszcze trochę z takiej małej tej, znaczy nie małej, z takiego małego karnistra okrągłego, to zostawiają jeszcze z tyle. Także rano jak przychodzę, to jeszcze mają wody. Dzień dobry panny, ja na kontrolę. Kontrolę ilości jedzenia, brak. Pani na padok, zapraszam. Nie ma siedzenia w boksie.
Molina, Molina. Co tak patrzysz? Najedzona. Pochodziła, najedzona, wyczyszczona, to o Jezu. Luksusowo. Idź. Ale idź tam. Trawę sobie jutro zjesz. Na pastwisku. Po nocy tu. Na sianie. Tutaj trzeba będzie posprzątać. Jakoś planuję na taki cieplejszy weekend tutaj zrobić porządki, no bo to wiadomo, no tak stoją przed nocą, to robią kupę. To siano tutaj gdzieś jest, lata. To trzeba posprzątać. Już Iwej też zjadła, bo łeb wystawiła. Pokaż. Pokaż, jak wyglądasz. Czy wy to widzicie? <laughs> Tutaj suplementy ma, jeszcze trochę. Musli. Jak ty jesz? Delektowałaś się pewnie, nie? On to tak zawsze z klasą. A jak mam mokre jedzenie, to wszędzie jest rozwalone. Wszędzie jest po prostu jak świnia wtedy je. A takie suche to... Mhm, no właśnie. Takie dobre. Ona dzisiaj nie chodziła, ale nie chodziła w siodle ani na lonży, ale też wyczyszczona, najedzona. Też już w ogóle życie jak w Madrycie ma. Zapraszam panią. Dupka. I co? Ja myślę, że w tym filmie to by było na tyle. Także sub, łapka w górę, dzwoneczek, piszcie komentarze, piszcie, jaki byście film chcieli obejrzeć. Już będę nagrywać na dniach. Jak będzie ładna pogoda, oczywiście będzie ciepło, to spa obu klaczy. Takie dokładne już wiecie, po zimie odszorowanie. Możecie pisać w komentarzach, jak macie jakieś pytania, odpowiadam. Także pa, pa. Do kolejnego.